Już za parę dni rozpocznie się bardzo wyjątkowy czas. Pewnie będzie nieco inny niż zawsze. Może nie spotkamy się przy wigilijnym stole ze wszystkimi, z którymi byśmy chcieli. Jednak pamiętajmy, że najważniejsze jest to, co mamy w sercach.
Jesteśmy różni, inaczej wyglądamy, lubimy różne rzeczy, potrawy, filmy, mamy różne zainteresowania, zwyczaje i poglądy. Pochodzimy z różnych stron świata.
Są wśród nas osoby, które mają pełne kieszenie i konta, lecz nie mają czasu dla najbliższych.
I tych, którzy mają czasu pod dostatkiem, jednak brakuje im ludzi, z którymi mogliby go spędzić.
Dla niektórych osób życie nie jest łaskawe. Nie mają prawie nic. Zazwyczaj nie mają nawet domu. Nikt nie czeka na nich z obiadem, a zamiast dobrych słów otrzymują drwiny i niechęć. Zazwyczaj cały ich majątek mieści się w kilku zniszczonych siatkach.
Dzieci, które chciałyby, aby ich rodzice byli zawsze razem i mocno się kochali.
I rodzice, dla których najważniejsze jest to, żeby ich dzieci były zawsze szczęśliwe i wyrosły na dobrych i mądrych ludzi.
Niektórzy z nas są bardzo znani, ich twarze pojawiają się na ekranach telewizorów, w radiu i w internecie.
Inni są zupełnie zwyczajni, to ciężko pracujący ludzie, których codziennie mijamy na ulicach miast i miasteczek.
Są też tacy, którzy błądzą, ale tli się w nich iskierka dobra, którą trzeba tylko pielęgnować i osłaniać.
Nieważne kim jesteś, gdzie dobroć, litość, pokój i miłość, tam płyną nasze modły. Żadnej znękanej ludzkiej duszy te cnoty nie zawiodły.
Bo dobroć, litość, pokój, miłość to Bóg, co włada w świecie. I dobroć, litość, pokój, miłość to człowiek jego dziecię.
Dobroć ma bowiem ludzkie serce, litość ludzkie wejrzenie, miłość człowieka postać boską, pokój jego odzienie.
W każdej krainie każdy człowiek w udręce swej i znoju przyzywa ludzki kształt miłości, litości i pokoju.
Miłuj kształt ludzki w poganinie i Żydzie, i Cyganie. Gdzie dobroć, litość, miłość mieszka, tam Bóg ma swe mieszkanie.
Mam dla ciebie i twoich bliskich trzy wyjątkowe, lecz uniwersalne prezenty. Domyślasz się jakie? Dobroć, Pokój i miłość. Nigdy o nich nie zapominaj.
Zatem oczywiście życzymy Wam cudownych i bajkowych świąt Bożego Narodzenia. Mua!